Witam na kolejnym filmie. Dziś pokażę krótkie ujęcie z budowy. Jest to też niejako odpowiedź na komentarz od jednego z widzów dotyczący lokalizatora do przewodu Sonel L K Z siedemset. Dokładniejsza prezentacja i pokaz możliwości lokalizatora Sonel L K Z siedemset będą zrealizowane już na innym filmie. Planuję to zrobić przy okazji gruntownej modernizacji instalacji elektrycznej w swoim domu, gdzie będzie też wymiana wewnętrznej linii zasilającej, będzie przenoszenie licznika na zewnątrz. Tutaj akurat zrobiłem tylko fragment i pokrótce zostało pokazane lokalizowanie przewodów. Przy okazji wyszła kolejna niespodzianka. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzu, co mógłbym zmienić. Wiadomo, lokalizowanie przewodów w ścianie jest koniecznie, jeżeli chcemy wiercić później otwory w niej, aby uniknąć sytuacji, że przewód elektryczny zostanie przewiercony, co może stworzyć ryzyko porażenia prądem, czy też spowodujemy uszkodzenie instalacji elektrycznej, czy nawet możemy pozbawić część odbiorników zasilania. Film ten pochodzi ze stycznia bieżącego roku. Były też prośby w komentarzach, aby było więcej filmów z pracy. Chciałbym nadmienić jeszcze, że to jest mój pierwszy film, w którym musiałem wymienić ścieżkę dźwiękową i zrobić niejako złożenie z dwóch różnych filmów. Tak więc proszę też o wyrozumiałość, jeżeli coś wyszło nie tak, jak powinno wyjść. I tutaj, jak widać, mamy puszkę, w której łączą się przewody od gniazd i od oświetlenia. Akurat jest tutaj obwód, gdzie są połączone gniazda z oświetleniem na jednym obwodzie. Wprawdzie jeszcze widać, że jest trochę pomieszane tutaj odnośnie kolorystyki przewodów. Też będzie tutaj trzeba, wiadomo, wszystko pooznaczać. I tutaj jest pokazany przewód, który będzie podłączony do tej puszki. On będzie tutaj wprowadzony w korytku. Wiadomo, o co chodzi teraz. No, żeby uniknąć sytuacji, że wiercąc otwory do mocowania korytka uszkodzimy przewody, jakie znajdują się w ścianie, dlatego teraz trzeba zlokalizować, czy jakieś tam się znajdują. Tutaj, jak widać, mamy przewody wychodzące z prawej strony, z góry, z lewej strony i od dołu. W lewo i w górę odchodzą dwa przewody.
No i ta szybkozłączka tutaj pomarańczowa, gdzie są zwarte żyły fazowa i neutralna od tego przewodu, to jest właśnie przewód, którego trasa będzie lokalizowana. Zwierając żyły na jednym końcu, możemy w ten sposób za pomocą testera ciągłości znaleźć ten przewód. Oczywiście trzeba wszystko powypinać w puszce poprzedzającej. Tutaj jest puszka poprzedzająca tą puszkę. Z prawej strony przewód do rozdzielnicy, z dołu przewód do gniazda i z góry przewód ten, który nas interesuje, jeśli chodzi o jego przebieg. Teraz trzeba podłączyć tutaj przewody od nadajnika, lokalizatora do zwartych żył przewodu. Włączamy nadajnik. Widać nam miga tutaj taka niebieska kontrolka output OK. Teraz trzeba wybrać tryb. Możemy mieć tryb prądowy, tryb napięciowy, czy też tryb prądowo-napięciowy i tryb auto. Można też jeszcze wybrać sobie poziom mocy sygnału, są dwa poziomy. I teraz trzeba uruchomić odbiornik sygnału. I ważne jest jego ustawienie. Musi, tryb pracy odbiornika musi być taki sam jak tryb pracy nadajnika, no bo inaczej będzie tutaj problem. Czym mocniejszy sygnał, tym więcej diod na tej linijce diodowej będzie się nam świecić. No i trzeba przesuwać teraz koło w okolicach puszki. Widać, czym większa odległość od poszukiwanego przewodu, tym sygnał jest słabszy. Im bardziej się zbliżamy, tym sygnał jest mocniejszy. No i teraz trzeba przesuwać tutaj po ścianie i szukać miejsca, gdzie ten sygnał jest najmocniejszy. Właśnie też trzeba czasami poobracać głowicą odbiornika, aby znaleźć ten optymalny kąt. No i szukamy tego miejsca. Można sobie ułatwić pracę, naciskając przycisk zoom. Wtedy będziemy mieć taką jeszcze dodatkowo migającą diodę. No i ta dioda ostatnia jest podświetlona mocniej. No i to też nam pozwala bardziej precyzyjnie lokalizować. No i szukamy. Teraz widać, czym bliżej sufitu, tym mocniejszy sygnał.
Im bardziej się oddalamy, tym jest słabszy. No i można tu zobaczyć, przewód jest prowadzony praktycznie pod samym sufitem. Zapewne wykonawca to wziął pod uwagę tutaj, żeby uniknąć sytuacji związanej z przewierceniem przewodu, na przykład pod, podmocowanie karnisza. No i teraz tutaj trzeba przeszukać okolice puszki, żeby znaleźć, gdzie ten przewód jest do niej wprowadzony. Jak widać, idzie on pionowo w górę, no i później skręca w lewo, prowadzony praktycznie pod samym sufitem. Tutaj też jest przeszukanie okolic puszki. Czy nie ma jeszcze jakiejś niespodzianki gdzieś po drodze? Widzimy teraz, że sygnał jest słabszy, jeżeli idziemy po tej linii poziomej, gdzie będzie trasa korytka. Czym bardziej zbliżamy się do sufitu, tym sygnał jest mocniejszy. No i teraz trzeba znaleźć to miejsce, gdzie ten przewód jest wprowadzany do puszki. No i trzeba znaleźć, gdzie ten sygnał jest najmocniejszy. No i tutaj, jak widać, przewód jest wprowadzony po skosie. Wiadomo, przewody prowadzić należy tu wzdłuż linii prostych, no bo potem można naprawdę się nadziać, kiedy będziemy chcieli choćby wywiercić otwór w ścianie. No właśnie, widzimy teraz poszukiwanie. Przewód jest prowadzony praktycznie pod samym sufitem. Tutaj jest ten przewód, który będzie prowadzony w korytku. On pójdzie w linii poziomej. Od miejsca wyprowadzenia widzimy, że sygnał tutaj jest dużo, dużo słabszy. Czyli tam nie ma akurat tego przewodu, który nas interesuje. Widać teraz właśnie jeszcze raz, wzrasta nam moc sygnału, ale to nie oznacza, że jeżeli znaleźliśmy jeden przewód, że tam nie ma innych przewodów. Trzeba, aby mieć taką pewność, zlokalizować trasy pozostałych przewodów. Tutaj jest o tyle komfortowa sytuacja, że jest ze mną inwestor i też jest to bardzo cenne źródło informacji, jeśli chodzi o położenie jakichś przewodów.
No bo możemy już w ten sposób określić, który przewód jest prowadzony do czego. Gorzej, jeżeli takich informacji nie mamy, na przykład ktoś kupił mieszkanie i nie jest znany przebieg tras przewodów. Tutaj jest o tyle sytuacja komfortowa, że można od inwestora uzyskać sporo informacji, więc sporo czasu też można na lokalizacji zaoszczędzić. Jest to przydatne zwłaszcza w przypadku przebudowy czy modernizacji instalacji elektrycznej, no bo często może się okazać, że coś nie zostanie uwzględnione, o czymś się zapomni, a inwestor będący na miejscu może nieraz uratować przed naprawdę niepotrzebną dużą ilością dodatkowej pracy. No i tutaj jeszcze raz jest pokazana puszka łączeniowa.
Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.